Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy, kochani, rywalizację między kanałami, takimi jak Marta Józek, Tata Gra, Jacek sześćdziesiąt sześć, no i ja, Niula ze Szczecina. No niestety nie wyrobiłam się wczoraj, żeby wrzucić odcineczek, więc robię to, kochani, dzisiaj w pracy z rana, bo udało mi się dopiero kupić zdrapeczki. Dobrze, kochani, na dzisiejszy wkład mamy sześć sztuk, czyli trzydzieści złotych. No i bierzemy się do drapania, kochani. Zobaczymy, co to nam tutaj przyniesie. Mamy szesnaście, dwadzieścia trzy, czternaście i trzydzieści cztery. I szukamy takich liczb, a mamy dwanaście, trzydzieści pięć oboczek, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, jedynka, siedemnaście obok, osiemnaście, trzydzieści dwa, dwójeczka i dziewiętnaście, czyli ta zdrapeczka jest przegrana, kochani. Czasami tak bywa, mam tak tyle pracy. No dobra, teraz przejdźmy sobie do drugiej. I mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, trzynaście i jeden. No i liczby to dwadzieścia sześć, sześć, dwadzieścia dziewięć obok, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, dwójeczka obok, piętnaście, jedenaście, dwadzieścia jeden i dwanaście obok, czyli ta też jest przegrana. Dobra, następna. I mamy czternaście, jedenaście, cztery, trzydzieści trzy i szukamy. A mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, szósteczka, piętnaście obok, dwanaście obok, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery obok, ekstra pensja i dziewięć. No, czyli ta też jest przegrana. Następna osiem, trzynaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć i mamy siedem obok, dziewięć obok, jedyneczka, szesnaście obok, ekstra pensja, dwadzieścia sześć, mamy pierwszą wygraną, trzydzieści dwa, osiemnaście obok, dwadzieścia siedem i czternaście. A tutaj mamy, kochani, mamy dyszkę. dziesięć złotych na tej zdrapce. Kontrolne E E. No i dwie ostatnie nam zostały. Mamy dwadzieścia jeden, osiem, dwanaście i dwadzieścia sześć. No i szukamy. Mamy ósemkę. O, mamy wygraną. Patrzcie, mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, ekstra pensja, trzydzieści pięć, trzynaście obok, trzydzieści dwa, sześć i osiem. Mamy trzecią wygraną. I sprawdźmy sobie, pod ósemką mamy pięć złotych. Tutaj mamy dziesięć złotych. dwadzieścia osiem, trzynaście, trzydzieści dwa i tu mamy ósemkę, mamy dziesięć złotych, czyli na tej zdrapce mamy dwadzieścia złotych.
Dobra. I została nam ostatnia zdrapeczka. Mamy siedem, trzydzieści cztery, osiem i dwa. No i szukamy. A mamy sześć obok. Ekstra pensja trzydzieści, dziewięć obok, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, siódemka obok i ostatnia dwanaście, czyli ta zdrapka jest przegrana. Dobrze, kochani, to na sześć zdrapek wygrały nam dwie. Te są przegrane, te są wygrane, ale kochani, z wynikiem tutaj mamy dziesięć złotych, tutaj mamy dwadzieścia złotych, czyli mamy trzydzieści złotych na tym odcinku. E, tak, trzydzieści złotych. To chciałabym pokazać tutaj i tu. trzydzieści złotych mamy. No dobrze, kochani, e, no to ja się z Wami już żegnam, bo praca mnie goni. Do usłyszenia, kochani, i do zobaczenia w następnej rywalizacji. Buziaczki, pa!